Chcesz wzmocnić i zagęścić włosy? Zostań ze mną. Odpowiadam na Wasze pytania dotyczące dbania o włosy i skórę głowy. Czy masaż skóry głowy naprawdę działa? Tak. Masaż skóry głowy stymuluje krążenie, co wspomaga dotlenienie i odżywienie cebulek włosów. Możesz używać dłoni lub specjalnych masażerów. Masaż z dodatkiem olejków dodatkowo wzmacnia włosy. Czy ograniczenie stylizacji na ciepło pomoże? Ograniczenie używania suszarki, prostownicy i lokówki zdecydowanie zmniejszy łamliwość włosów. Jeśli musisz już ich używać, to stosuj produkty termoochronne, które chronią włosy przed wysoką temperaturą. Ile czasu zajmuje wzmocnienie włosów? Proces wzmocnienia włosów wymaga cierpliwości. Pierwsze efekty regularnej pielęgnacji i zmiany nawyków można zauważyć po czterech do sześciu tygodniach. Kluczem jest konsekwencja i dobranie odpowiednich produktów, takich jak zestaw Delpos. To już wszystko na dziś. Jeśli film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi poradami.